Siemka, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam znikające kolory pod wodą. Będzie Wam potrzebna taka jedna koszulka, no, jakiś rysunek markerami niezmywalnymi i wielki słój z wodą. Może być mało, jak będzie mało. No to na początku, jak macie już taki rysunek gotowy, to go wrzucacie do tej koszulki. Jak nie macie, to sobie pokolorujcie, narysujcie i wtedy możecie wrzucić. No i jak wrzucimy, ciężko bardzo, trzeba to upchnąć bardzo. Ja tutaj więcej już nie mogę, bo to jest sprasowane. I teraz potrzebny będzie Wam marker do odrysowania tego rysunku na tej koszulce. Zaraz Wam pokażę, bo... Okej. No i już jest gotowe. To trzeba tak odbić. Teraz bierzemy wielki słój z wodą. No i jak go już mamy, to teraz trzeba powoli, powoli właśnie wrzucać i można zauważyć, że kolorki znikają. Tadam! To jest bardzo łatwy eksperyment i właśnie można go też znaleźć na jakichś stronach internetowych. No i też chciałbym przeprosić, że tak dawno nie było filmików na moim kanale. A wtedy byłem u babci i nie mogłem po prostu nagrać.